Dla części osób, zanim one wdrożą cokolwiek, co będzie takim no, obiektywnie widocznym wysiłkiem fizycznym, który możemy nazwać treningiem czy jakimś podejmowaniem większej aktywności, tym pierwszym krokiem będzie zmiana przyzwyczajeń takich codziennych. Czyli zachęcamy pacjenta, żeby wszedł na drugie piętro po schodach, a nie wjechał windą. Albo żeby wysiadł przystanek wcześniej. To są takie niby powszechnie znane, banalne wskazówki, ale pacjenci czasami o tym nie myślą, także nie wpadną sami na to, że i to może być tym pierwszym sposobem na to, żeby przełamać opory, które się pojawiły. No i może też warto pacjentowi powiedzieć, że to, że gdzieś coś się nie uda, zniechęci się, znowu będzie miał jakiś okres przerwy, żeby tego nie traktował zero-jedynkowo jako jakąś porażkę totalną, żeby pozwolił sobie troszkę na to, żeby poeksperymentować, zobaczyć siebie w różnych odsłonach tej relacji z wysiłkiem fizycznym. Jak coś nie wyjdzie, to trudno, to próbujemy raz jeszcze. No i otwartość w rozmowie na temat ewentualnych trudności, które się pojawiają. No i warto, żeby ten pacjent pamiętał, że jakikolwiek wysiłek jest lepszy niż jego brak.